Hej, dobry wieczór, witajcie słuchacze, oglądacze. Ym, Halleluja, hua! Chwała Bogu Najwyższemu. Bóg jest żywy i prawdziwy, tak? Zmienia ludzi. Halleluja, hua. I wiecie, jak dowiedziałeś się, gdy się dowiedziałeś, że ten Jehusza Mesjasz, Jezus Chrystus z Biblii, to nie jest to samo, co jest w religii. I On wkroczył w twoje życie i zmienił cię. To była rewolucja, co? Że się dowiedziałeś, że zbawienie jest za darmo, nie z uczynków i że Chrystus oferuje pewność zbawienia. Nie jakieś domysły. Pewność. Deklaruje, że jeżeli ufasz Mu, to jesteś zbawiony, tak? Że jest to za darmo, nie z uczynków. Nie można na zbawienie zasłużyć. To jest jak prezent, dar. Trzeba go tylko przyjąć, no nie? I to była rewolucja w twoim życiu. No ludzie, no. To, to, ta wiadomość zrewolucjonizowała w ogóle świat. Coś się stało, że tak tą Ewangelię wykrzywiono, że to już nie jest rewolucja dla życia ludzi, co? Zaczyna to być takie wszystko podobne do religii, ale tak diabeł robi, co? Na początku ludzie się nawracają, są pełni zapału, entuzjazmu, bo dopiero doznali wielkiej przemiany, a potem coś przychodzi takiego do ich życia, że dusi ten entuzjazm. Już nie ma tego zapału, jaki był inicjalnie na początku, nie? Zapału dla prawdy, ale poznanie prawdy wyzwala i to jest cudowne, jeżeli ktoś potrafi podtrzymać w sobie ten zapał, ten entuzjazm, zapał dla prawdy Słowa Bożego. No. I prawda jest taka, że tak jak ten prawdziwy Chrystus to nas uwalnia od religii i daje nam życie wieczne, daje pewność to, czego w świecie tak mało jest. Jest coraz więcej wątpliwości, ciągle wątpią. Po pierwsze to o Bogu wątpią, nie? No. To widzicie, to potem się tak dzieje z ludźmi niestety, że tracą ten entuzjazm, tą pierwotną pasję, aby, aby śledzić dokładnie prawdę Słowa Bożego, badać i odkrywać ukryte skarby Słowa Bożego. Ta prawda, która jest ukryta dla wielu ludzi, którzy już doznali odrodzenia duchowego, ale dali się w jakiś sposób uwikłać w błędne myślenie. Ta prawda jest taka, że Wierzących są Izraelem. Tym Izraelem, który Bóg zapowiadał, że odnowi, odrestauruje. To są wierzący ludzie. A Kościół jest szatańskim trikiem, na który tak wielu ludzi dało się nabrać. Kościół jest diabelskim trikiem. Barbary trik. <laughs> Kościół. Kościół jest tą iluzją, falsyfikatem ciała Chrystusowego. Prawdziwe ciało Chrystusowe jest Izraelem Boga. Ale to jest dość niezwykłe, jak ludzie, którzy kiedyś inicjalnie byli pełni pasji dla Słowa Bożego, żeby odkrywać prawdę, kopać i grzebać w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym i odkrywać prawdę, jak stoczyli się w taki dół marazmu, konformizmu, wygody. I już nie mają tej pasji dla odkrywania prawdy zawartej w Piśmie Świętym. Przecież wiadomo, że żaden z proroków nigdy nie zapowiadał powstania Kościoła chrześcijańskiego. Kościół chrześcijański jest absolutnym wymysłem, ludzkim tworem, tworem ludzkiej tradycji, a nie ma go w Piśmie Świętym. Ale trzeba mieć pasję dla prawdy, miłość do prawdy, żeby móc to zobaczyć. Gdyż prawda jest niewygodna dla konformizmu ludzkiego. Jeżeli ktoś się wygodnie urządził w tym świecie i jest usatysfakcjonowany tą pozycją, jaką sobie zyskał, to nie będzie zainteresowany szukaniem prawdy. Niestety dotyczy to wielu z tych ludzi, co tak się zwą z nazwy uczniów. Z nazwy to są uczniowie. Ale tak naprawdę to tylko są odstępcy. Zauważcie, że w Mateusza siedem dwadzieścia jeden tam jest napisane: nie każdy, który mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, który pełni wolę mojego Ojca. Więc na początku to uwierzenie w imię Chrystusa, że w Jego imieniu jest zbawienie, nie w moich własnych <clears throat> wysiłkach i staraniach, ale to zbawienie jest darem, <clears throat> niejako kupionym, nabytym przez ofiarę Chrystusa i danym każdemu, kto w Niego uwierzy. To, to była rewolucja kompletna dla, moje, dla mnie, w mojej świadomości. I takiej typowej rzymskokatolickiej świadomości. Absolutna rewolucja to była.
Ale dalszy ciąg jest taki, że na tym nie poprzestajemy, bo jeżeli uczynimy z imienia Chrystusa wymówkę, aby dalej nie zmieniać naszego życia, no to jesteśmy po prostu, pogrzebiemy się w tym wszystkim. To żeśmy dali się zwieść i odpadliśmy od Boga żywego, a zrobiliśmy sobie z Jego imienia, z imienia Chrystusa zrobiliśmy sobie wtedy pustą religię. I tak działa niestety to zwiedzenie w imię Chrystusa, które zresztą jest zapowiedziane, że wielu przyjdzie i wielu zwiodą w moje imię. Ludzie, używając imienia Jezusa Chrystusa, mają wymówkę, żeby nie pełnić woli Ojca. I jakby schodzą z tego poziomu yy, duchowej walki, o, czy z tego miejsca duchowej przemiany, gdzie doznają przemiany i przybliżają się do Boga i poznają Go coraz lepiej. Jeżeli nawet uznałeś Jezusa Chrystusa za Pana i przeszedłeś tą barierę religijnego myślenia na Jego temat i wiesz, że On jest realnie Zbawicielem, ale na tym poprzestałeś, a dalej przestałeś dociekać woli tego, który Go posłał, to stracisz zbawienie, bo zbawienie jest żywą relacją z osobą, której obecność w naszym życiu przynosi progres i ciągły rozwój i wzrost. To jeżeli utknąłeś gdzieś w, w ślepej uliczce i ty nie rozumiesz już dzisiaj wielu rzeczy, nie wiesz kogo słuchać, odwróć się od słuchania ludzi, zacznij słuchać Boga. Zacznij Jego szukać. <clears throat> Słuchaj, co Jego Słowo mówi. Pełnij Jego wolę, wolę tego, który posłał swojego Syna na świat. Dlatego świętuję sobotę. Nie obchodzi mnie, co jeden z drugim niedouczony pastorek ma na ten temat do powiedzenia. To jest ich sprawa. Zdadzą sprawę przed Bogiem za to, że dali się zwieść i za to, że zwodzą innych. Ja otwieram Biblię i słucham, co Bóg mówi, a nie opinii ludzi. Rozumiecie? Jeżeli słuchałbym opinii ludzi, to bym skończył jak jeden z tych ludzi, wzywając Jezusa Chrystusa jako Pana mojego życia, jednocześnie będąc przez Niego odrzuconym z powodu nieposłuszeństwa Jego Ojcu. Rozważcie to sobie, kochani. I niech rewolucja <laughs> prawdy Bożej, niech prawda Boża rewolucjonuje, rewolucjonizuje dalej twoje życie, abyś doznawał przemiany. Halleluja, hua.